Siema, jesteś znowu na moim kanale i znowu w serii GTA 5 przez mapę i oczywiście jest ze mną mój stary, <laughs>
Cześć, siema, to ja, witam, witam.
stary, stary Kaluch. Siema, byczku.
Siema, rozbiłem ci szybę, zobacz, jak wyglądam opie dziś, widzisz to?
A, ty jesteś kosmitą.
No to ja, gościu, oprawca dzisiaj.
Ty w ogóle będziesz wyglądał jak ja, czyli dołączasz do gangu łysego. <laughs>
Nie, jestem łysy, co prawda, ale zielony łysy. To ja, dzień dobry. Dzisiaj będziemy, moi drodzy, mścić się na naszych ukochanych oprawcach. Wreszcie nadszedł ten dzień zemsty. Jak się z tym czujesz, chłopie?
Ja się czuję rewelacyjnie. Właśnie tak jak mówi Kali, moi drodzy, jak widzicie, ekipka już sobie tam siedzi. Siedzi sobie na tym swoim zakichanym, znaczy swoim. Siedzi na samochodzie.
To jest mój zakichany samochód.
<laughs> Tak.
<laughs>
I będą dzisiaj miażdżeni, bo to my jesteśmy oprawcami, a oni chcą przejść przez mapę. Więc, moi drodzy, od razu wam powiem, że jest to perspektywa, pełny odcinek jest w sumie na kanale Kalucha i tam też znajdziecie intro, gdzie są wytłumaczone zasady, więc tam was zapraszam, żebyście się zapoznali i obczajajcie moją perspektywę Kalucha i dajcie znać, kto przejechał więcej kosmitów.
O, liczcie, liczcie, to będzie dobre, no. No i co, Spek?
Stary, te perspektywy są tak mocne, że ja myślę, że nawet stary dobije 300 tysięcy subów, chłopie.
Co jest, stary?
Czaisz to?
Bijamy Ospannemu 300K, widzowie, więc wpadacie, zostawiacie suba i się na pewno chłop ucieszy, ale teraz, stary, mamy misję do zrobienia.
Tak. Wiesz co? Ja tutaj już na autostradę wjeżdżam.
No.
Gdzie ty w ogóle jesteś, przyjacielu?
Jestem jeszcze na start, na spawnie. Ruszamy?
Dobra. Tak, ja już na autostradzie się przygotowuję, więc czekam na startu i lecimy z gnojami.
Dobra. Dobra.
<laughs>
Startu! Stary.
Dobrze, widzę, jak już lecą na skurczybyki.
Lecą, dobra, ja im dam wyjść z parkingu, ale moi drodzy, to tak łatwo nie będzie.
Lecą, lecą.
Będziemy... Jak lecą, stary, jak jakieś żaby, ale to jest dziwne z tej perspektywy, co jest grane?
Widzę. Ale do tunelu nie wjeżdżałem. Dobra, ja wjadę do tunelu szybko i z tunelu zacznę.
O, rozjechałem jednego prawie.
Tak? To będziemy widzieć.
Kurde.
Ja mam notification, kto zginął, żeby nie oszukiwali. <laughs>
Ja staram się ich rozjeżdżać tu, ale kurde, ciężko mi to wykryć, gościu. Oni górą poszli, większość poszła górą.
Tak. Wiem. Ja już jestem w tunelu i tylko czekam, aż tu skoczą i cisnę za nimi.
Dobra, w tunelu masz kilku. Dobra, zabiłem, Grajzola zabiłem, tak.
Grajzel, dobrze, dobrze. <laughs> Są w tunelu, no, są w tunelu, jadę za nimi.
Rozjeżdżam ich, oni nie widzą, stary, ale to jest satysfakcjonujące.
Dobra. Ja też się tutaj łapię. Jeden tylko w tunelu jest dziad. Ten, Kaciejos, gościu. O kurde, zrobił mnie. Dobra, ja się nie skupiam na jednym.
Ale ciężko jest, stary, masakra.
Tak?
Oni zaraz, no, rozproszyli się strasznie.
A gdzie ich masz?
Gdzieś obok sklepu skaczą tu niektórzy. O, dobra, rozjechałem jakiegoś Łukasza.
Na autostradę wskoczyli jeszcze nie?
Część tak, ale część po Vinewood biega. Dobra, są na autostradzie, część jest na autostradę.
Dobra, ja tutaj już jadę. Widzę, dobra, ale jadę rozpędzony, stary, teraz.
No, ja też jadę rozpędzony.
O kurde, zrypałem to, zrypałem, bo tak skaczą.
O kurde! Ja pierdzielę, ale podskakują.
<laughs> Michaela jakiegoś capnąłem.
Cwaniaki. Ktoś leży rozjechany, to ty?
No rozjechałem go, on nie żyje, nie żyje, dobra.
Nice. O! Wypadłem, wypadłem, to ja.
Michaela zabiłem, jeden nie żyje. Dawaj dalej, dawaj dalej, stary.
Przypominam, że oni się nie mogą respić, jak już padną, więc o tyle dobrze.
Kurde.
Dawaj, Ospektu, kurde, żeby...
Wiem, widzę, no. Dawaj go, o jak wskoczył.
Kurde.
Shadow tu jest, Shadowa to trzeba przyjechać. Jest rezer, chłopie. Nie żyje chyba.
O kurde, ja się może odwrócę, może zdążę.
Zabiję Michaela, dobra, Michael nie żyje.
Dobrze, brawo, brawo, brawo.
Tu Shadow skacze.
Dawaj, wypadłem z samochodu, żebyś mnie nie rozjechał czas.
<laughs> Nie gadaj. Ja się ze mną bawi, Shadow, kurde.
<laughs> Dobra, takie cwaniaki są. Wiesz co zróbmy? Chodźmy się rozpędźmy z drugiej strony, stary.
Tak?
Chodź.
Dobra.
No, bo oni tak muszą w tamtą stronę biec.
Dobra, to dawaj, dawaj, ty się rozpędź, a ja będę ich tu dalej przejeżdżał.
O, widzę.
O, stary!
No, <laughs> uważaj, gościu.
<laughs> Sorry, sorry, przyjacielu.
Dobra, zapiąłem pasy. Rozpędzam się. Ale chyba za mało się rozpędziłem.
Ja też tu walczę z nimi. Kurde.
Dawaj, bo to trzeba wyczuć taki moment, że Tak, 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 właśnie o tym mówię.
Ja jadę pierwszy, a ty jedź od razu za mną. Aj, kurde. Nie zahaczyłem go. I teraz ty musisz dobijać tych, którzy będą skakać.
Tak, wiem właśnie, wiem właśnie.
Wiesz.
Jadę rozpędzony na maksa, czekaj. Kurde, prawie go... Jest! Rozjechałem Kaciejosa, nice.
Dobra, nice, nice, nice.
Dobra.
Tu jest ta Natalcia.
Dobra, bawią się, wiesz co? Ja sprawdzę checkpoint, bo możliwe, że któryś z nich poleciał na checkpoint.
Dobra, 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 dobra.
Ty postaraj się tych dwóch rozwalić tutaj.
Jeszcze tu jeden jest, wiesz?
Dobra.
Aj!
Nie ma, na razie czysto, stary, ale lecę jeszcze.
Kogoś uderzyłem, ale nie zabiłem go.
Okej.
Znikł mi w ogóle ten gościu, chłopie.
Co jest? Jestem pod kasynem, ale tu nie widzę nikogo chyba.
To dawaj na tamtą autostradę jeszcze, bo oni tutaj tryhardują strasznie. Ja nie mogę ich złapać.
Dobra, ale jak mamy tam ludzi, to chill. Ważne, żeby nam nikt tutaj, wiesz, nie podbiegł pod kasyno. Będą...
Nice try.
No nie mogę tego Shadowa, denerwuje mnie. <laughs>
Dawaj, trzeba ich dojechać, chłopie. Wracam do ciebie tam.
No, już są blisko, stary. Tu na autostradę już niektórzy wskoczyli.
Status, status, ilu was żyje?
Ja żyję.
Wielu.
Ja żyję.
Tam za nami, widzisz? Za nami. O kurde.
Chyba niewielu.
Ta, widzę, no.
Około 4-5.
Dobra, 4, 5, to wszyscy co tutaj są, stary. Oni zbliżają się do checkpointu, musimy ich rozwalić jak najszybciej.
Tak, tak. Dawaj, ja tutaj cofię. Walej, chłopie, wstecznym.
O, w powietrzu go! <laughs> Tak jest!
<laughs> Widziałem to! Widziałem to!
Ale piękna akcja, piękna akcja.
Pięknie, pięknie.
Skacz, stary, oni się tego nie spodziewają.
<laughs> Tak, wiem.
Oj, Shadowku, przykro mi bardzo. Czekaj, pato. Trzech zostało, trzech zostało, damy radę.
Jadę na drugi pas, chłopie. Jadę na drugi pas, ja się rozpędzam. Daj mi chwilę, weź ich tam pobejtuj.
Tak.
Ja to teraz, moi drodzy, zrobię tak, że się zsiekają.
Panowie, checkpoint!
O nie.
A, co za gościu.
Mają! O kurde.
Ja wam muszę coś powiedzieć, bo ja teraz, widzicie, tak ciężko reaguję w tą stronę, to jest spowodowane tym, że zmieniłem sobie kamerę na tą stronę, bo miałem zawsze naprzeciwko siebie, teraz kamera będzie z tej strony, więc ja też muszę się troszeczkę z nią oswoić. Mam nadzieję, że wam to nie będzie jakoś przeszkadzać, ja się naprawdę staram, żeby gadać tutaj do was i myślę, że to jest kwestia kilku odcinków i że będę sprawnie puszczał wam oczka. A przy okazji zostawcie jak najwięcej łapek w górę, zostawcie też subka z dzwoneczkiem, ponieważ te 300 tysięcy już jest przed nami, No a łapeczki też się przydadzą, bo myślę, że taką energię tutaj dajemy, że z waszymi łapkami będzie jeszcze więcej.
Dobra widzowie, teraz próba, w której już mają pojazd, ale nie mogą z niego spadać, chyba że ich sami strącimy. Jak tam Ospek? Jak samopoczucie?
Ja stary czuję się dobrze, bo wiesz co robię?
No? Co?
Tryharduję, gość.
O, ja też, teraz będzie tryhard na maksa. Ekipa tu nam przed chwilą mówiła, że ej, 100 metrów i 5 sekund. No, cwaniaki. Teraz poczujcie się w naszej skórze, jak to wygląda, więc stary, ja chcę ich jak najszybciej zniszczyć.
Tak, tak, tak. Dlatego czujcie się jak buraki.
Mają jeszcze 3 próby, więc co? Piszę im startu, albo mówię im startu.
Pisz startu, ja jestem tuż za nimi, czekam aż pojadą i skaczę.
Startu! Byczki, mordeczki.
Ale to będzie złe, co ja teraz zrobię, ile mi się to w ogóle uda. Na autostradę wjeżdża ktoś... To, ej, ale oni mogą skakać? Chyba nie.
Nie mogą, jak odpadli. Zeskoczyłeś sam, odpadłeś.
No właśnie. Tryhardy.
Znaczy w sumie odpadli przez to, że auto leciało tak za szybko.
No trudno, trudno, taką se trasę wybraliście, trudno.
O nie!
O kurde, blisko było.
<laughs> Widziałeś to?
Blisko było, no ja też się staram. A kurde, nie jest prosto.
Dobra, jadę.
O! Ramują mnie.
Dobra, dobra, dawaj, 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 gościu.
Cwaniaki.
Ej, to też jest mega ciężkie.
No dawaj, dawaj.
My daliśmy takie challenge, że my jesteśmy w totalnej pupie.
Patrz to! A, kurde, skręcili. Jak się bronią jeszcze cwaniaki.
Stary, a co ty na to, że ja wjadę w nich frontalnie rozpędzony?
Dobra. Dawaj, dawaj, zrób to. To musi być jeden strzał i oni padają wszyscy, chłopie.
Ty, a mogę się tepać?
Ej, chyba możesz, no. Nikt nie powiedział, że to jest zabronione.
Dobra.
Czekaj, lecę za nimi. O kurde.
Same przywileje tutaj, teraz to mają przekichane. Dobra, ja to próbuję, stary.
Co jest?
Raz kozi śmierć. Stary, i ja bym trafił.
Jak oni hamują? Dawaj! Kurde!
O, to nic nie dało!
Oni się trzymają dalej, patrz jak teraz ci... Ja pierdzielę, chłopie, to jest niemożliwe.
Dawaj, dawaj, ja tu... Dawaj tu, dawaj tu, ja...
No staram się, czekaj, czekaj, bo ramują. Niech sobie przejadą.
Stary, nie mogą przejechać.
Musimy od boku chyba, wiesz? Ty, jak cisną, co jest grane?
Coś źle to chyba robimy. Tak!
Nie! Nie, spadłem na dół!
<laughs>
O nie! Nie mogę się odwrócić, chłopie!
Stary, jedź tu do mnie, no nie możemy dać tak ciała.
No nie, dobra, zjeżdżam z tego mostu. Jesteś tam? <laughs> Ja pierdzielę. Widzowie, nie jest to proste, jak mamy tylu oprawców. O, zeskoczył jeden, zeskoczył jeden.
No, już tutaj... Tak, jeden odpadł, dobra.
Tak.
Odpadł, to Shadow odpadł. No nie mogę trafić, gościu.
Ej, to jest przerąbane. To jest przerąbane, naprawdę. Kolejny spadł.
Stary.
Dobra, widzę, że...
Tak?
Tak jest, jeden odpadł.
To dawaj, dawaj, dawaj.
Ale jest jeszcze kilku.
Ale kierowca się nie liczy, co nie?
Kierowca się nie liczy, nie, nie.
Dobra, dobra, to dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, teraz.
O, jakich uderzyłeś, gościu!
Właśnie, widzę, ale nic to nie dało. Dalej się...
Dobra, dobra. O, znak ich, stary, przewracam tu! Tak!
Dobrze! Tak!
Tak, jest!
Jest!
Dwóch wypadło, dwóch minus!
Dobra, dwóch wypadło, dwóch. Dawaj, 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 dawaj.
Oj, stary, to było piękne, od boku tak trzeba wjechać. W koła im.
Właśnie trzeba było od boku to robić, a my nie...
Kurde, a my skaczemy jak pajace.
Dobra, dwóch zostało, musimy, stary.
Zatrzymałem go. Tak jakby. Stary, jakbyś to ugrał?
Kurde. <laughs> Trzeba podbić ten samochód. Dawaj, dawaj.
Ale mam adrenalinę teraz. Dawaj, tak wjedź mu w te, wjedź mu tam pomiędzy, stary. Tak! Kurde!
Wypadłem, shit, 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 shit. Dobra, ale są tu blisko braci O'Neillów. To muszą być ostatnie.
Tak, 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 tak. Tam będzie ciężko na tych polach. Nie będą mieli szans aż takich. Pojechali, stary, doliną!
Dobra, to nic, ja tu czekam na dole. O nie!
Co za walka!
O! Dobrze, dobrze.
Dawaj to!
A! Co ja zrobiłem?
Stary!
Nie, dwóch ich zostało, nie! Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, nie!
<laughs> Chyba nie zdążymy. Chyba nie zdążymy, byczku. O kurde.
Masakra!
No to, moi drodzy, chyba zdobywają O'Neillów, chyba że Ospanno jeszcze.
Zdobyli to, nie! Kurde!
Jak niewiele nam brakło, ale emocjonująco było strasznie.
Frajerzy! <laughs> Masakra!
Mają checkpointa. Moi drodzy, czyli teraz 30 sekund i wywrotka. Boże, co ja gadam? 30 km mają tempomat. Stary, musimy to teraz zrobić. To jest tak wolne.
No, hańbią nas, strasznie, gościu.
No, bez kitu, jesteśmy na uprzywilejowanej pozycji, ale może teraz nam się uda lepiej doskakiwać.
Strasznie.
To wbrew pozorom, przy takiej ilości ludzi, widzowie, to nie jest wcale takie proste. Spróbujcie sobie kiedyś, masakra. Jak tam, Ospek, to jesteś ready? To ja mówię start, albo teraz ty powiedz.
Tak, jestem ready, ja się tu kampię.
To teraz ty powiedz startu, na voice'ie i ja, stary, ruszam też.
Kampię się tutaj i mogę powiedzieć ready. Startu. Dobra, stary, ciśniemy ich tutaj poważnie.
O kurde. Dawaj, chłopie, nie ma to tamto, moi drodzy. Zasady znacie, jak teraz spadną, to nie mają super jumpa już.
Jadą, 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 jadą.
O kurde, jestem u nich!
O, tak!
Siema.
Co ja zrobiłem z tobą?
Jestem u nich, chłopie!
Jedź, rozjeżdżaj ich, stary.
Nie mam jak! O, dobrze! Dobra, <laughs> jednego mi się udało rozjechać tylko.
<laughs> Co się stało?
Ja pierdzielę, wskakuj!
Patrz, ja też skakuję.
Dobrze, gościu! Dobra, dwóch spadło, nice.
Jest! Dwóch wywaliłem. Dobra, mamy to.
Dobrze, gościu. Jakby któryś spadł i widzisz, że nie umarł, to wiesz, co z nim robić. Znowu jestem u góry, ale z wywrotką jest kozak.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra, tego trzeba dobić na dole.
Tak, tak.
O nie, stary, dobra, ja gonię ich, bo ty staraj się ich rozjechać tu.
O nie, chciałem go walnąć, stary! <laughs> Tak.
Zajmiemy się nimi na spokojnie.
Przejechałem kogoś?
O, dobra, czy ja kogoś uderzyłem tam u góry? Ja pierdzielę, chyba nie.
No nie, no dobra, ja czekam aż na autostradę wyjdą, bo to jest dramat. Nie dam rady, stary, ich tak przejechać.
Ło, wszystkich ich zmasakrowałem, dobre, chyba żaden nie został.
Taką mam prędkością. Wow! Widziałem!
Wow, nice!
Wszystkich rozrzuciliśmy, stary.
Nie, jeszcze jeden został, jeszcze jeden został.
Tego Lukasa trzeba strącić.
Tak, strącimy go i mamy to, stary. I dobijemy ich na spokojnie tutaj. O nie, nie masz.
Dobra, mam go, stary, nie mam go.
Ja pierdzielę. Dobra, ci biegną na dole tam.
Kurde.
O, nie żyje, jakim cudem?
Nie żyje.
Grajzol go... Dobra, nieważne.
Grajzol go zabił, to Grajzol musi wysiąść. Grajzol musi wysiąść z auta.
Zostały trzy osoby. Dobrze, gościu.
No ja tu ich przejeżdżam.
Dobrze, jak dobijam. Tak się to robi, zemsta będzie słodka i jest.
Dawaj, dawaj, stary, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, rozjechany, ale nie wiem, czy zabity, chyba zabity.
Jest dobrze.
Został nam ostatni tu.
Ostatni, jesteś pewien? Drugi też tu biegnie, stary.
Dobra, damy radę, chłopie.
Przejechałem go, ale Michael żyje jeszcze.
Dobra, czekaj, ostatniego rozjeżdżam chyba. Upsi, koleżko.
O!
Uhuhu.
Jumpem go walnąłem, gościu poleciał na łeb.
Ty, a co, ile on ma HP?
Szukam tego jednego gościa.
No ja jednego rozjechałem chyba. No kurde, gin, człowieku, dobra. Dobra, teraz mam go.
Ty, dobra, ale ten nie wiem, gdzie jest ten jeden jeszcze. Był
One more.
Biegnie autostradą, dobra, czekaj, dojadę go.
tutaj.
On biegnie do checkpointu, chłopie.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Ale gdzie?
Już jest przy sklepie prawie.
Kurde, ale to nie przy sklepie, przecież na stację mają dobiec, to chilluwa, stary.
A, no w sumie racja, dobra.
No.
O, ktoś go rozjechał tu.
A! <laughs> Żyje dalej?
Nice! Chyba mamy to.
Jak to?
Niemożliwy jest gość, no.
Z taką prędkością to od razu się umiera.
<laughs> Co jest?
No, <laughs> stary.
Dobra.
Jest! Ale fart, dobrze, jest, w końcu!
Wracamy na checkpointa. Dobrze, stary, pięknie. Moi drodzy, dwie próby udało nam się, że tak powiem, załatwić, ale w ostatniej próbie dajemy im z powrotem flatbeda. Nie wiem, stary, czy to nie jest nasz gwóźdź do trumny, ale będzie ciekawie na pewno, więc zobaczymy, czy im się uda. Jak jesteś ready, to powiedz, ja też ich startuję.
No, jestem ready, chłopie, ja tu już się nie obijam. Dawaj, dawaj, lecimy z koksem.
Dobra, widzowie, startuj!
Dobra, let's go. Jeden wypad.
Ta, jeden wypad, zarąbiście, dobra. To nawet się nim nie przejmujemy, chłopie.
Dawaj, dawaj, już wjeżdżałem na autostradę. Martynka wypadła. O, stary.
O kurde, ale zepsułem, ale zepsułem, mów mi sup mistrz, chłopie.
Dawaj, dawaj. Dawaj, może nie skacz, tylko walmy ich ty koła. Kolejny wypad. Kaciejos. Ty, ale jak już wypadnie, to nie skakuje.
Może wskoczyć teraz.
Skakuje, możemy!
Może wskakiwać, stary, jak poczekają na niego. Jak poczekają na niego, to tak, ale to wiesz, oni są...
Aha.
O kurde!
Wszystkich zrzuciłem!
Widzę, co jest grane?
Stary, dawaj!
Wow! <laughs> Bardzo dobrze. Bardzo dobrze ich skaczą, chłopie. Ciężko będą mieli, ale dobra, jadą, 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 chłopie, uważaj.
Wow! Co się stało?
O kurde. Dobra, dobra, na spokojnie, na spokojnie.
Stary!
Musimy analizować ruchy wszystkie.
Kurde, no, ja takich spróbuję jeszcze raz podbić, tak jak to robię.
Dobra, dobrze.
Musisz wjeżdżać tak pod koła i naciskać E.
Okej.
To jest taktyka. I teraz!
Dobrze, gościu, dobrze, trzymają się jeszcze tam ci kosmici pieprzeni.
Stary. Kurde, jedź!
Dawaj.
Za bardzo chyba poleciałeś, kurde, ale teraz się denerwuję.
Ta, za bardzo, no. Kurde, spadochron strasznie spowalnia. O kurde, patrz jak są blisko, trzeba w nich z impetem uderzyć, chłopie. Musi być wypadek, musi być wypadek teraz.
Sami się uderzą.
Ale przeleciałeś.
Kurde! No nie, wal w te koła!
Ja też.
Wal w te koła, stary, proszę!
O nie, stary. Są bardzo blisko, musimy teraz ich zatrzymać, to jest nasza ostatnia szansa, dawaj. Dawaj, chłopie, kurde!
Wóz? Albo przewóz, stary!
O nie może, nie dogonimy ich. Co jest grane? Uderz, uderz z całej siły, uderz z całej siły. Tak!
Stary, w koła, proszę i podskocz!
O nie, naprowadziłem ich!
Nie!
Dawaj, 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 dawaj. Ramuj ich, ramuj ich, ramuj ich.
Dobra, dobra.
Tak!
Dobra, stary, mamy to, na spokojnie. Podskocz, podskocz tak, żeby ich wykorbić.
No nie mogę!
Musimy ich wykorbić z tego.
A!
Tak!
Tak!
Tak! Dawaj, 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 dawaj!
Przejeżdżaj ich!
Rozjeżdżaj ich! Wszystkich! Kamilos tu jest! O nie!
I ostatni dwóch!
Ostatni został! O nie!
Stary, dawaj!
Nie, nie mogą dojechać! Nie mogą dojechać! Trzech ich zostało z tyłu jeszcze. Dawaj, musimy! Tak!
Tak!
Rozjeżdżaj go!
Dawaj, stary!
Przejechałem go, kurde, żyją! Dobra, na spokojnie, mamy ich, stary, na drodze. W sensie, teraz no nie... O nie, wsiadają z powrotem! Chłopie! Dobrze, trzeba ich wysadzić.
Aj, kurde, stary, dawaj!
Kurde, co się tu dzieje? Widzę. O nie! Jadą, stary, o kurde!
Nie, no nie, no nie, no kurde, gdyby nie wskakiwali, stary, to byłoby po nich. Co ty robisz?
O kurde, dobra! Ostatni został, ostatni został!
Nie, nie dam rady!
Dawaj, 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 gość! Skocz tam!
Stary, wóz albo przewóz. Wywaliłem go.
<laughs> Dobrze! Nie, on skacze, co to za super jump był? Gdzie on tam wyskoczył?
Co? To wygraliśmy, stary, wygraliśmy.
No nie wiem, kurde.
Uskoczył.
Gdzie ten chłop wyskoczył?
Wygraliśmy.
Co to ma znaczyć?
Jest.
Wygraliśmy!
<laughs> Wygraliśmy!
Nie wygraliście, gdzie?
Nie, no my
Wygraliśmy!
Nie ma
No ja
wygraliśmy, stary.
szans!
jestem, zoba, jestem tu.
Ale kierowca się nie liczy.
Halo! Jak nie liczy?
Co to ma znaczyć? Kurde.
O, jest za garażem, zoba, wyszedł za garażu.
No, no nie wiem, widzowie ocenią to wasze wygranie. Widzowie, proszę ocencie w komentarzach, kto według was wygrał.
Semo.
Natomiast co?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ej, widzowie wybierają zwycięzcę tego odcinka i ogłosimy go, stary, w następnym odcinku.
Tak,
No i co, kurczę, teraz tak jak gadaliśmy przed chwilą, widzowie wybiorą zwycięzcę i na następnym odcinku to ogłosimy, ale ja przede wszystkim mega się bawiłem. Emocje na tym odcinku były no z innej planety i tym bardziej, że byliśmy oprawcami, stary, tak ciekawie, coś innego, co nie?
Ta. No, było zarąbiście, naprawdę mi się podobało. Zobaczymy, widzowie, jak to będzie. Kto wygrał według was, możecie pisać, też u Ospanego. No nie wiem, stary, no. Ja bym to powtórzył jeszcze.
Tak, na pewno. I myślę, że możemy trochę zmienić konkurencję, następnym razem bardziej poprzeszkadzać naszym tutaj niby przyjaciołom, którzy spiskują jak nas ukarać.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Dlatego bardzo wam dziękuję, dziękuję tobie, Kali, przede wszystkim i widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki, dzięki.
A